Walentyko, walentynkowy czas. Znów kręci się dookoła nas ten miły walentynkowy czas. Rozbrzmiewa pięknymi strofami radości, miłości i zdrowia życzeniami. Pachnące kwiaty dla bliskich niesiemy kochanym w darze. W tym dniu obejmujemy wszystkich i przytulamy ich zatroskane twarze. Niech to szlachetne uczucie miłości daje nam swoistą radość istnienia. Niech na stale między nami zagości ta chwila radosnego uniesienia. Tym wierszem walentynkowy czas mego autorstwa witam serdecznie władze Wodzisławskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, studentów Wojewódzkiego, Wodzisławskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku i zaproszonych gości uczestniczących w tym pięknej imprezie walentynkowej. Nazywam się Henryk Kaletka, jestem administratorem strony internetowej Kreatywność Polskich Seniorów, ambasadorem Głosu Seniora z Krakowa. Strona internetowa Kreatywność Polskich Seniorów działa prawie trzy lata na portalu Facebooka. Celem naszej strony jest pobudzenie polskich seniorów do aktywności i kreatywności, a przede wszystkim do promowania ich twórczości i niedopuszczenie do jej zmarnowania i zapomnienia. zapomnienia. Czynimy to poprzez kolegium redakcyjne złożone z seniorów z całej Polski, którzy samodzielnie redagują takie działy jak Problematyka społeczna, którą redaguje wasza studentka pani Marianna Świerczek i która jest autorką wspaniałej książki po wertepach współczesnego świata. Kulinaria, które redaguje też wasza studentka pani Mirka Wachowicz, która już podała tyle pięknych przepisów kulinarnych, z których można wydać książkę i na tą książkę czekamy. Aktywność fizyczna redaguje wasza studentka pani Jadzia Liszkowska, która z córką Justyną kręci krótkie filmy propagujące aktywność fizyczną wśród seniorów. Komentarze redaguje pani Jadwiga Schlesinger. Efektem tej jej pracy jest znakomita książka Okruchy życia, którą Państwo otrzymacie od niej w podarunku. Sztuka dział redaguje malarka z Radlina pani Sabina Jastrzębska, prezentując swoją twórczość innych malarzy, edukuje seniorów, prowadząc krótkie wykłady o sztuce światowej. Światowej. Dołączyła również wasza wodzisławska malarka pani Felicja yy, Musioł-Kozielska. Rękodzieło redaguje pani Dorota Hejduk z Łodzi. Wielu seniorów działa w tej dziedzinie i są tam prezentowane piękne wytwory myśli i rąk. Moda, modę redaguje pani Hanna Piekarska z Łodzi, modelka, działaczka społeczna, często odwiedzająca programy telewizyjne.
Zachęca seniorów do kolorów i poka- pokazuje modowe trendy. Fotografia i film. Tu seniorzy mogą pochwalić się swoimi zdjęciami i filmami z wycieczek, przesyłają cudowne zdjęcia. Dział zdrowia prowadzi obecna tutaj pani Zofia Sobik, psychodietyk z dwudziestopięcioletnią praktyką w tej dziedzinie zwalczania otyłości z ogromnym doświadczeniem. Dział literatura, dział literaturę prowadzi pani Ewa Kaczmarczyk z Radomska. Jest to pani prezes Uniwersytetu Trzeciego Wieku z Radomska i bardzo się byłoby miło, gdybyście państwo nawiązali z nimi współpracę. Ona zresztą o tym wie. Dział ten cieszy się wielkim powodzeniem. Na łamach tego działu swoje utwory prezentują poetki z całej Polski, między innymi pani Henryka Łazaj z Żor, poetka, autorka wielu wydanych tomików poetyckich, pani Wiesława Kądziołka, poetka z Rybnika, Ulka Pach, poetka z Mikołowa, Olga z Banickich, poetka z Rabki, Jolanta Regel, uznana poetka Solca Kujawskiego i wiele, wiele innych. Zachęcam studentów Wodzisławskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku do odwiedzin naszej strony i do twórczej, kreatywnej współpracy. Zachęcam też władze Wodzisławskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku do zaproszenia tych wymienionych poetów i zorganizowania spotkania poetyckiego z nimi. Na zakończenie kilka słów o moim hobby. To fotografia. Lubię fotografować kwiaty, lubię też twórczą grafikę komputerową w oparciu o program gra- graficzny GIMP dwa przecinek sześć, co pozwala mi atrakcyjnie prowadzić naszą stronę internetową. Film to krótkie formy filmowe, szczególnie poetyckie. Na moim kanale YouTube, który prowadzę dziesięć lat, jest siedemset siedemdziesiąt filmów, które zobaczyły setki tysięcy ludzi z całego świata. Jeden film lubię szczególnie. To film według scenariusza waszej studentki pani Marianny Świerczek. Irena Sauer, Życie dla Boga i ludzi. Trwa czternaście minut i jest relacją słowno-muzyczną z wywiadu z tą znakomitą wodzisławską poetką zmarłą w październiku tamtego roku. Zachęcam waszych studentów do sięgnięcia do bogatej spuścizny jej twórczości literackiej. Nie wolno jej zapominać. Trzeba ją pokazywać Polsce. Pani Irena publikowała u nas swoje utwory i zawsze pisaliśmy o niej jako ikonie polskiej kultury, bo rzeczywiście taką była. Poezja to też moje hobby. Na prośbę seniorów z Niemiec wydałem tomik poezji w roku dwa tysiące jedenastym w języku niemieckim, Gedichte. W zeszłym roku w Rzeszowie wydałem mój drugi tomik Wiersze zebrane. Panią, pa, proszę panią prezes Malińską o przyjęcie tego tomiku do waszej biblioteki uniwersyteckiej. Może będzie inspiracją dla waszych studentów, może napiszą jeszcze piękniejsze wiersze. Z tego tomiku przeczytam na zakończenie mojego wystąpienia wiersz Przyszła do mnie pani starość.
Już króciutko, nie zabieram. Przyszła do mnie pani starość, bo warto ten wiersz wam przeczytać, ponieważ wiersz był publikowany, był, brał udział w konkursie poetyckim, zdobył wyróżnienie, ale po prostu zamieszczony na moim kanale YouTubie robił po prostu, ma znakomitą oglądalność. Ogląd-, oglądało go już prawie dwadzieścia pięć tysięcy widzów i muszę tak trochę skromnie powiedzieć, że ten wiersz dorównał najpiękniejszym i najlepszym polskim wierszom. Dlatego po prostu sam się dziwię dlaczego. Może studenci waszego uniwersytetu znajdą wytłumaczenie. Przyszła do mnie pani starość. Przyszła do mnie pani starość z bólem kręgosłupa i z siwymi włosami. Jak ja nie lubię siwych włosów, ale jestem dżentelmenem. Nie mogę jej wyrzucić. Chodząc z nią po mieście, przestałem widywać swoich przyjaciół i coraz ich mniej dookoła. Jeszcze niedawno byli tacy żywotni. Za to widuję innych uśmiechniętych ludzi, których nie znam. Może to jest ta słynna wymiana pokoleń? Przecież choć nie chcę, i ja jej podlegam. Coraz więcej w tej pani starości smutku i nostalgii przemijania. Ale ja się jej nie poddam. Będę śpiewał w poniedziałki w Teatrze Ziemi Rybnickiej razem z tymi, co nie chcą tej starczej rezygnacji. Dziękuję władzom Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Wodzisławiu za zaproszenie. Jeszcze jedno, w imieniu strony internetowej Kreatywność Polskich Seniorów dziękuję władzom, panu prezydentowi i władzom Wodzisławskiego, Wodzisławia Śląskiego za to, że tak państwo dbacie o wodzisławskich seniorów. Jest to zdumiewające, my to widzimy, oglądamy to i za to panu prezydentowi i wam, drodze, drogie władze tutaj Wodzisławia, serdecznie za to dziękujemy.
Szanowny Panie Henryku, dziękuję serdecznie za wspaniałe przedstawienie swojej twórczości, za to, że mogliśmy usłyszeć o dorobku jakże wielu naszych koleżanek i kolegów, których twórczość jest do tej pory mało znana na terenie naszego uniwersytetu i myślę, że dzięki temu, iż dzisiaj mogliśmy się spotkać i wysłuchać informacji na ten temat, będziemy krzewić to piękne słowo literackie, muzyczne, poetyckie.
Sabinko,
Będziemy zapoznawać się ze stroną internetową, którą pan Henryk prowadzi i uaktywnimy się dzięki temu bardziej aniżeli do tej pory. Jesteśmy wdzięczni za to, że mogliśmy i możemy Państwa dzisiaj tutaj gościć i wspólnie planować rozwój naszej społeczności studenckiej razem ze stroną internetową pana Henryka.
tu jest ta książeczka i taki słodki podarunek. Tu są kwiaty od naszego Dla pani prezes. Jeszcze taka milutka niespodzianka od naszej artystki. Takie malutkie.
Takie malutkie coś na walentynki. Takie
Może pokażemy to tutaj, bo pani nasza, nasza wspaniała malarka, która prowadzi tą stronę, ona jest bardzo skromna, ale to zrobiła specjalnie dla studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Wodzisławiu. Przepiękna taka malutka. I to wczoraj namalowała. Dziękujemy Sabinko i pani prezes, proszę bardzo.
Dziękuję. Dziękuję pięknie w imieniu wszystkich studentów naszego